Dzisiaj zrobimy sobie test nowego Red Bulla. Niedawno wyszedł. Gruszka cynamon, jak dzisiejsza pizza, co dzisiaj jadłem z gruszką. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, gruszka do mnie przemawia. Cynamon to bardziej do jabłka. Jest otwarte. No, zapachowo może być. Kolorek taki jasny. Puszka ładna, ładnie dobrane kolory, czcionka, etykieta. To kolor napoju, no ja bym powiedział taki, no jak sok gruszkowy, no taki jabłkowo-gruszkowy. Smak bardziej gruszka, a cynamon taki jest podsmak, bym powiedział. Ale dobry, dobry. Na pewno lepszy niż guma balonowa, co nieraz jadłem. Ale smakuje. Nie. Polecam. Jak ktoś lubi, ktoś chce spróbować, to polecam. Taka puszka.